Widzowie, dlaczego mi zależy, żebyście wbili te sto tysięcy, nie sto tysięcy, tysiąc subskrypcji? No, bo już no właśnie blisko będzie do stu tysięcy subskrypcji. Um, zawsze chciałem mieć przycisk od YouTube'a i tym więcej subskrypcji jest y, szybciej do tych stu tysięcy. Właśnie widzowie. Ale ten, każdy ma swoje marzenia, a wy za tysiąc subskrypcji będą dwa albo nawet trzy specjalne. Pierwszy specjal to będzie, pokażę wam nowe studio, jak to wygląda, a jak wyglądało wcześniej właśnie. I ten, jeszcze będzie odcinek z specjalu, jak jadę do widza, dostarczam mu magiczną paczkę i ty możesz być tym widzem, tylko musisz zostawić subskrypcję i napisać pod tym odcinkiem w komentarzach widz. To będziesz miał szansę właśnie tym widzem być. Też od swojej lokalizacji będę wybierał e, widzów, którzy e, ten myślę, że będą najbliżej właśnie e, mnie. Czyli na przykład e, gdzieś dziesięć dwadzieścia kilometrów stąd właśnie. No i tak to będzie, więc cześć widzowie.